Czy wiesz, że możesz jednocześnie jeść tłuszcz i schudnąć? To jest prawda, stosując dietę ketonową. Ta dieta jest również nazywana ketogenną, ponieważ musi zmieniać metabolizm w taki sposób, aby organizm nauczył się spalać wszystkie tłuszcze. Sposób tej diety polega na tym, że twoje ciało musi zrozumieć, że tłuszcz jest najważniejszym paliwem, więc zamiast go magazynować, organizm musi go całkowicie skonsumować. Na początku musisz przechytrzyć swój metabolizm, oszukać go. W tym filmie powiemy Ci wszystko, co musisz wiedzieć o diecie ketonowej, z czego się składa, jakie pokarmy możesz jeść, czego nie możesz i jaki będzie efekt. Przepis na dietę ketogeniczną jest dość prosty. Każdego dnia będziesz spożywać sześćdziesiąt pięć procent tłuszczu, trzydzieści procent białka i pięć procent węglowodanów. Ale nie myśl, że kiedy mówimy o tłuszczach, mamy na myśli smażone potrawy lub fast foody, tylko zdrowe tłuszcze. W tej diecie są dwa etapy, etap ataku i utrzymywania. W pierwszym etapie należy jeść co najmniej cztery razy dziennie, najlepiej o ósmej rano, jedenastej trzydzieści, piętnastej i osiemnastej trzydzieści. Kobiety będą spożywać co najmniej tysiąc pięćset kalorii dziennie, a mężczyźni nie więcej niż dwa tysiące. Etap ataku trwa nie dłużej niż dwa tygodnie, a na etapie utrzymywania zachowasz cztery posiłki dziennie, ale zwiększysz liczbę kalorii o pięćset, dla dwóch tysięcy dla kobiet i do dwóch i pół tysiąca dla mężczyzn. Raz w tygodniu dodaj do swojego menu od jednego do dwóch kromek pełnoziarnistego chleba. Ten etap trwa tyle, ile potrzeba do osiągnięcia pożądanej wagi, ale nie dłużej niż miesiąc. Pij około półtora litra czystej wody dziennie, do której w niewielkich ilościach można dodawać wodę mineralną, zieloną herbatę, czarną herbatę i kawę. Nie zapomnij o sporcie, ponieważ ilość spożywanych kalorii jest dość wysoka, dieta ketogeniczna jest jedną z niewielu diet, które pozwalają na intensywniejsze ćwiczenia. Zapisz się na siłownię, biegaj codziennie lub jeździ na rowerze przez co najmniej trzydzieści minut z większą prędkością. Jeśli pogoda jest zła, poćwicz w domu lub chodź w górę i w dół po schodach. W diecie ketogenicznej dozwolone są białka mięsa, produkty mleczne i jaja, tłuszcze z olejów i nasion, warzywa i owoce. Porozmawiajmy o nich w kolejności. Z mięsa lepiej wybrać kurczaka, wieprzowinę, wołowinę, jagnięcinę. Pozbądź się przy tym kiełbas, wędlin czy przemysłowo przetworzonych produktów mięsnych. W przypadku produktów mlecznych dozwolone jest mleko, masło, jogurt grecki, śmietana, feta, twarożek oraz sery francuskie i włoskie. Ważne jest, aby produkty były jak najbardziej świeże i naturalne.
Zalecane są jajka domowe lub ekologiczne. Oprócz tłuszczów, które pochodzą z produktów białkowych, możesz dodać do swojego menu oleje, nasiona i owoce, które są bogate w zdrowe tłuszcze. Dozwolone oleje to lniany, kokosowy, konopny, z kiełków pszenicy. Z kategorii suszonych nasion i owoców można wybierać między orzechami laskowymi, migdałami, orzechami włoskimi, orzechami makadamia, pistacjami, nasionami lnu i słonecznika, pestkami dyni, pestkami moreli. Tłuszcze roślinne można również znaleźć w awokado, oleju kokosowym i oliwie z oliwek. Aby zapewnić dzienne spożycie pięciu procent węglowodanów, a także zbilansować spożycie składników odżywczych, możesz spożywać dowolne z następujących owoców i warzyw. Brokuły, kalafior, szpinak, fasolkę szparagową, kapustę, paprykę, ogórki, pomidory, marchew, cebulę, czosnek, cukinię, bakłażana, sałatę, rzodkiew, seler, jagody, kiwi, ananasy lub jabłka. Ilość powinna być umiarkowana, więc warzywa i owoce z większym prawdopodobieństwem będą małymi dodatkami na lunch lub kolację. Rozmawialiśmy o dowolnych pokarmach. Teraz czas wskazać, czego nie można jeść. Sól i cukier są surowo zabronione. Chleb, makaron lub polenta. Zapomnij o nich. Należy również zapomnieć o alkoholu, napojach gazowanych, słodzonych sokach. Dieta ketogenna jest jedną z kontrowersyjnych diet, ponieważ u niektórych osób może powodować problemy zdrowotne. Dlatego przed przystąpieniem do tego schematu konieczne jest skonsultowanie się z lekarzem. Wypróbuj tę dietę i napisz nam w komentarzach o swoich sukcesach.